27 dzień kwietnia, witam wszystkich serdecznie. Siódme spotkanie w magazynie Piłka Plus. Jesteśmy już tradycyjnie w budynku klubowym Śląska Wrocław przy ulicy Oporowskiej. Witam moich dzisiejszych gości: Szymon Mikołajczak, organizator rozgrywek, Paweł Kot, WKSPL i Dawid Płaczkiewicz, Klub Kokosa.
Witam. Witam.
Witam. Coraz cieplej, słoneczko rozgrzewa nas nie tylko swoimi promieniami. Majówka przed nami, przy tej piknikowej atmosferze zasiądziemy do kiełbaski z grilla. Szymon, wiele mieliśmy dobrego i niedobrego w tym tygodniu. Może od tego niedobrego najpierw Lionsi, znowu Lionsi i mecz z Ibupromem.
No niestety, Lionsi nas już przyzwyczaili do tego, że zawsze jak przegrywają, to muszą być jakieś atrakcje. No niestety zespół, który ma największy problem z przegrywaniem w lidze, no drugiej takiej ekipy nie ma. Być może będą mieli więcej okazji, żeby się nauczyć, bo jednak Ekstraklasa to jest wysoki poziom. Początek mieli niesamowity. Teraz przegrali z Ibupromem, który w składzie był przeciętny. Nie obrażając oczywiście chłopaków, którzy przyszli, ale nie było ani braci Mosiów, ani nie było Dawida Boewarta, najlepszego strzelca no, po Miedzińskim aktualnie. I nie było też tego nowego zawodnika jednego, w każdym razie Sebastiana Mieszałę, o właśnie tak. Więc ten skład z pewnością nie był idealny, a i tak udało się wygrać. Zresztą strzelec tej zwycięskiej bramki po meczu mówi, jak mu robiłem zdjęcia, mówi, to w sumie niepotrzebne, bo ja zagrałem tylko dlatego, że szóstego nie było do grania, nie? Więc no to pokazuje, że ten skład, że Ibuprom może być groźny, bo to jest 9 punktów już w tej chwili.
Ale coś w tych Lionsach jest takiego, bo skład się zmienił, w zimie grali w innym zestawieniu, no ale nadal Rafał Rybak i spółka po porażce nie mogą pogodzić się z tym faktem i zamiast podać rywalom ręce i podziękować sędziemu za mecz.
Czyli rywalom podali rękę,
Ale do sędziego było dużo zastrzeżeń.
No było, no.
A tak naprawdę mogą mieć pretensje tylko do siebie, bo wiemy, co się działo w końcówce meczu.
Znaczy w ogóle cały mecz, to trzeba uczciwie powiedzieć, Lionsi byli zdecydowanie lepsi, nie? To było 50 minut ich dobrej gry, a przerwane to było tylko na sporadyczne ataki Ibupromu. Z Adrianem Miedzińskim po meczu naliczyliśmy 5 akcji, a bramek było 4, więc to naprawdę pokazuje, że przewaga Lionsów była ogromna, no ale jak się w końcówce meczu, będąc samemu w polu karnym, dostaje piłkę i zamiast przyjąć, zrobić wszystko, bo naprawdę nie było nikogo dookoła, uderza piętą, no to może, a potem idzie kontra i traci się bramkę, no to można mieć pretensje tylko do siebie, prawda? No, ale najłatwiej po prostu potem zwalić na kogoś innego, tak mi się wydaje, że stąd to się bierze, no.
Taka nonszalancja kosztuje.
Mam nadzieję, że <laughs> doczekam meczu, gdy Lionsi przegrają I będzie cicho i kulturalnie i zdrowo, bo też, żeby nie było, żeby było jasne, to nie było jakiejś tam wielkiej afery. Bywało, bo ich zachowanie bywało gorsze, ale chodzi o to, że za każdym razem jest coś, co traci się ochotę do prowadzenia takich rozgrywek, tak powiem.
Nasze siódme spotkanie. W poprzednich odcinkach staraliśmy się przybliżyć trochę naszym widzom rozgrywki Piłka Plus od Ekstraligi do drugiej Ligi B. Troszeczkę odejdziemy od tej formuły i od dzisiejszego odcinka poprzez kolejne zaproponujemy coś nowego. Dziś mamy dwóch zawodników różnych lig, różnych drużyn. Paweł Kot, fotograf i kapitan WKS.pl i Dawid Płaczkiewicz, Klub Kokosa, na razie lider Trickmastera. Powiedz mi, Dawid, bo wiele osób tutaj się pytało, czy trenowałeś coś przed tym Trickmasterem, znałeś tę konkurencję, czy po prostu tak wyszło, takie są umiejętności i jesteś liderem po prostu dlatego.
Znaczy trenowałem, oglądałem cały czas Takurmę, jak to robił, wpisywałem w YouTubie, natomiast to początek był kiepski, bo pierwsze sam na sam takie trochę na farcie, drugie obronione i myślałem, że to będzie dużo gorzej, szczególnie później po rzucie karnym, który też był źle wykonany, wydawało się, że idzie to w złym kierunku.
Dobry bramkarz był przeciwko.
Natomiast te poprzeczki i rzuty rożne przechyliły tą szalę w moją stronę, na moją korzyść.
No właśnie te rzuty rożne, bo w tym samym meczu, w tym samym dniu w meczu udało ci się trafić właśnie z tego rzutu rożnego do bramki.
Tak, znaczy no to akurat chyba nie jest przypadek, bo w zeszłym sezonie chyba podjąłem 6-7 prób w całym sezonie w czasie meczów i strzeliłem z tego 4 bramki, także ta średnia w zeszłym sezonie była dobra. W tym sezonie chyba próbowałem na razie 3 razy, raz ta właśnie bramka, o której wspominasz, wpadła, także te rzuty rożne wchodzą, ale no to jest zawsze trzeba wyczekać ten dobry moment, bo to można spróbować tylko raz w czasie meczu i na pewno nie jest to najważniejszy element naszej gry i mojej tym bardziej.
No to teraz już bramkarze wiedzą i będą się szykować.
Jesteście z kompletem punktów na pozycji lidera pierwszej ligi. I powiem tak, Karol Cegła, Remek Jezierski, ty, no to jest naprawdę mieszanka, która pozwala wam pokonywać kolejne szczeble rozgrywek. Powiedz mi, jak ocenisz tą kadrę? Czy to jest kadra już na Ekstraligę? Bo nie oszukujmy się, idziecie w kierunku mistrza i awansu do Ekstraligi.
To znaczy na pewno te dwa transfery, które przeprowadziliśmy, były przeprowadzane z głową. Mieliśmy paru chłopaków dobrych, którzy chcieli u nas grać, jednak nie chcieliśmy też mieszać za bardzo w tym składzie, który awansował z drugiej ligi. Tak naprawdę no to był w dużej mierze mój autorski zespół już na drugą ligę. Dokonaliśmy dwóch zmian na właśnie, tak jak wspominam, na ten nowy sezon. No na pewno wzięliśmy zawodników takich, którzy są najlepsi lub najlepsi w tej lidze tak naprawdę, lub jedni z najlepszych. I to nie jest przypadek i to nie jest dla nikogo zaskoczenie, że oni odgrywają bardzo dużą rolę w naszej drużynie. Ale tak naprawdę, czy my jesteśmy już takim murowanym faworytem do tego, żeby wygrać tą ligę? No nie jestem Pewny tak naprawdę, bo czy mecz z Fukushimą wygrany 4-3, gdzie w drugiej połowie, jak to Szymon nam na ucho mówił, nie istnieliśmy i tak rzeczywiście było, że mieliśmy 3-1, trzymaliśmy ten wynik, ale tak naprawdę nam się wydawało, że trzymamy i gramy spokojnie, natomiast Fukushima rzeczywiście nas na tyle przycisnęła, że wyrównała na 3-3 i no i gdyby nie właśnie fantastyczna bramka Karola Cegły, gdzie po prostu nas zamurowało, jak z woleja praktycznie z połowy boiska uderzył pod poprzeczkę, bramka była rewelacyjna.
Cegła zamurowała.
No tak samo teraz, no mecz wygrany z Portem Lotniczym, no to jest zespół, który wygrał 5 pierwszych meczów, więc wiadomo było, że będzie ciężko. No stracili swojego najlepszego strzelca Marcina Kruka, ale i bez niego potrafili wygrać w poprzedniej kolejce też z drużyną do tej pory wcześniej niepokonaną z Delaval, więc nie można było ich lekceważyć. No, przyjęli taktykę Chelsea, no jak najbardziej Chelsea.
Chelsea.
Trochę nas za to zaskoczyło, bo jak na zespół, który wygrywa wszystko, że aż z takim respektem, nie wiem, podejdą do nas i postawią tylko na to, żeby wybijać piłkę praktycznie do przodu albo w auty i ustawiać obronę. No było to zaskakujące, było to trudne do przejścia, no ale tak naprawdę dla nich mogło być to super skuteczne, bo było 1-1, nie mogliśmy strzelić tej drugiej bramki, albo słupki, albo bronił bramkarz, albo po prostu obrońcy przecinali te nasze zagrania.
Wybijali z linii bramkowej też.
Wybijali z linii bramkowej dwukrotnie przynajmniej, ale to oni mogli wygrać, bo na 9 minut przed końcem mieli sytuację taką, że 15 metrów chyba biegli sam na sam, czy 20 metrów chłopak biegł sam na sam i gdyby nie Sebastian Gil, o którym nie możemy zapominać, wymieniając te wszystkie nazwiska, o nim też trzeba pamiętać, bo on nie tylko świetnie broni, praktycznie, a ma do tego jeszcze 5 asyst i po prostu potrafi i ustawić obronę, i nią pokierować, pokrzyczeć i na obrońców, i na mnie, gdzie zabraknie mi ruchu gdzieś z przodu, to już słyszę od Sebastiana jako pierwszego, że więcej ruchu, wyjście do piłki i tak dalej.
5 asyst.
Więc jest też bardzo ważnym elementem naszej tej układanki i praktycznie nie wyobrażamy sobie, żeby w jakimś meczu mogło go nie być. No ale też nie możemy zapominać o obronie, bo my w zeszłym sezonie straciliśmy najmniej bramek chyba w historii takich rozgrywek amatorskich. Chyba nie było w tylu meczach takiej drużyny, która straciła tak mało bramek. Teraz też wprawdzie Delaval ma jedną bramkę mniej straconą od nas, ale jeszcze jeden mecz mniej rozegrał, więc mamy 10 straconych, oni mają 9 chyba.
Jak to wygląda? Ile teraz macie?
Więc nadal to wygląda dobrze. No, ten mecz z Yanomami, który wygraliśmy 8-4, no to był pierwszy mecz, gdzie straciliśmy więcej niż 3 bramki. No to tutaj rzeczywiście nas oni troszeczkę popunktowali, a w tych pozostałych meczach raczej to wygląda też bardzo dobrze. I tutaj jest Tomek Kurzawa, który trzyma tą obronę od zawsze. No ale też ci inni, którzy tak naprawdę nie mieli za dużej styczności z jakąś piłką taką po części profesjonalną, bo nie trenowali może w klubach, natomiast tutaj przychodzą i tutaj nie ma takiej różnicy, że gram ja, czy gra Remek Jezierski, czy gra Cegła, a reszta uzupełnia ten skład, bo tak naprawdę Nie przypominam sobie w tym sezonie na pewno meczu, gdzie ktoś wchodzi na boisko i wiadomo, że będzie to jakieś osłabienie, czy okazało się, że to było osłabienie. Tak naprawdę potrzebny nam jest każdy z tej dwunastki, którą mamy. Może to nie jest najgłębszy skład, jaki jest w tej lidze, bo niektóre zespoły mają i tam po 17, po 18 osób i tyle rzeczywiście przychodzi na te mecze, natomiast każdy jest potrzebny i to jest chyba najważniejsze u nas.
A chciałem tylko jeszcze jedną rzecz zauważyć, bo mówisz o tym, że jakby nie do końca się zgadzając z tym, że jesteście takim murowanym faworytem, że te mecze były cięższe, ale jednak wygraliście je. To też pokazuje waszą siłę, bo nie były to idealne mecze w waszym wykonaniu, a mimo to wygraliście, zwłaszcza ten mecz z Fukushimą, gdy już w końcówce dostajecie bramkę na 3-3 i z 4 czy 5 minut do końca wy potraficie odpowiedzieć i wygrać.
Znaczy ja bym nie wyciągał tutaj zbyt daleko idących wniosków, bo tak naprawdę byliśmy trochę zagotowani i gdyby nie ta bramka Karola, która po prostu podejrzewam, no może on to by strzelił takich ze 3 na 10, ale większość innych zawodników nie strzeliłaby nawet raz na 10, tak jak on. No tylko to nam dało to zwycięstwo. No, na pewno cieszy to, że potrafiliśmy się podnieść, ale tutaj właśnie był geniusz tego jednego zawodnika, o tym zadecydował. Dziwi mnie na przykład to, że Biesiadowo gra tak jak gra, że ma 10 punktów chyba w 6 rozegranych meczach. To jest zespół, z którym 10, tak?
10, ale teraz w kuriozalny sposób stracili punkty.
Tak, no ale mają 10 punktów w 6 rozegranych meczach. To jest zespół, z którym nagrało nam się bardzo ciężko w zeszłym sezonie. Doszedł do nich jeszcze Struzik, tak? Michał Struzik?
Tak, tylko że Michał, doszli dwaj bracia, Michał i Wojtek Struzik, ale Michał był tylko na jednym meczu, czyli wydaje mi się, że Michał jednak jest lepszy mimo wszystko, bo przecież przeszłość w Śląsku Wrocław, ale on był tylko na jednym meczu.
Mhm.
Wojtek, który w tej chwili jest liderem zespołu, już jest na każdym, bo chyba troszeczkę słabiej jednak Piotrek Cichoński gra, no i właśnie to, co mówiłem, ten kuriozalny <laughs> minął 49 minuta, mija bramkarza i nie trafia do pustej bramki, to
No to jest nasz kolejny rywal, także ten mecz nam dużo odpowie, bo akurat ta grupa pościgowa Biesiadowo, Borek, która jeszcze ewentualnie może gonić te drużyny, które są w tej chwili zdecydowanie z przodu. No jeżeli byśmy wygrali właśnie z Biesiadowem, to myślę, że to już nasz awans jakoś bardzo zagrożony by nie był, ale nie wiem, jak gra jeszcze Piłka Plus, tak naprawdę nie widziałem ich meczu.
Ale to może być tak naprawdę mecz o pierwsze miejsce.
To jest ostatnia kolejka.
No to gramy z nim w ostatniej kolejce, tak.
Ostatnia kolejka to jest 2 lipca. A powiedz mi jeszcze, Dawid, 15 bramek, 7 asyst. Zerkasz gdzieś tam po cichutku na tą klasyfikację strzelców kanadyjską, czy nie? Czy to nie ma dla ciebie żadnego znaczenia i liczy się tylko ta tabela, która przedstawia ranking drużyn?
Nie no, skłamałbym, że nie patrzę, tak? To na pewno tak nie jest. Natomiast w pewnym momencie, gdy wychodzę na boisko, no to o pewnych rzeczach się zapomina, bo to tak naprawdę, czy ja strzelę tą bramkę, no tak z Fukushimą jest 3-3, no to ciężko, żebym pomyślał o tym, że no to ja muszę strzelić tą bramkę. No. Tak wychodzi tak naprawdę, no, Czasami może niektórzy koledzy mają do mnie pretensje o jakąś grę w defensywie. No, moim zdaniem jest jednak strzelanie bramek czy wypracowywanie tych sytuacji innym. No tutaj cieszę się, że powstała ta klasyfikacja asyst, bo do tej pory każdy mi zarzucał, że po prostu nie podaję, nie podaję, dlatego mam tyle bramek.
Właśnie <laughs> dokładnie chciałem to powiedzieć.
Natomiast teraz się okazuje, że razem z Remkiem Jezierskim jestem na pierwszym miejscu wśród asyst w całej lidze. I właśnie zaczynam się zastanawiać, co mnie bardziej cieszy w tym momencie, czy te bramki, czy te asysty.
Masz taką cichą satysfakcję, prawda?
Także...
Bo ja też zawsze się podśmiewałem, że to dostajesz.
Tak, dokładnie. To nie mówię tylko o kolegach z drużyny, między innymi o tobie, tak.
Na trybunach mówią, to jest taki, co nie poda.
No to teraz jeszcze właśnie Remek ostatnio mi troszkę asyst zabiera, także bo mówi, że jego celem jest wygranie klasyfikacji asyst, więc już wiem, dlaczego nie strzela czasami, jak mu podaje. No teraz była taka sytuacja, że było 1-1, 7 minut do końca, no to musiał wreszcie strzelić, więc strzelił.
Musiał, musiał.
Natomiast no też dwa słowa jeszcze o Remku bym chciał powiedzieć, bo też na przykład po pierwszym meczu były takie słowa słyszałem, że no przyszedł Remek, który jest wicemistrzem Polski i ja strzelam 6 bramek, tak, a on nie strzela żadnej, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo to pokazał najlepiej mecz z Janomami, jak ważnym człowiekiem w naszej drużynie jest Remek, bo miał być na meczu, byliśmy nastawieni, że będzie i nagle okazuje się, że go nie ma, zaczynamy mecz bez niego i przez 10 minut w zasadzie patrzymy za linię, czy on idzie, czy nie idzie. Nic nie możemy w tym czasie strzelić i po 10 minutach przegrywamy 1-0 nagle, także on przychodzi w 10 minucie, w 12 powiedzmy wchodzi na boisko i po 22 minutach jest 4-1 dla nas i to nie ma znaczenia, czy on to strzeli, czy asystuje, on też nas ustawia to raz, po drugie daje nam takie poczucie bezpieczeństwa, że jest człowiek, na którym można to oprzeć, tą naszą grę. On walczy jak mało kto w tej lidze, jest wszędzie, jest w obronie, jest w ataku, biega najwięcej, zmęczy się ewentualnie, to zejdzie, ale nie odpuści nawet na chwilę i to nam się najbardziej podoba w tym wszystkim, że przychodzi człowiek, który grał w piłkę na bardzo wysokim poziomie, który grał zawodowo, a oddaje serce na boisku, żebyśmy my wygrywali.
Tak, to jest.